Jeśli nie wiecie, jednym z moich celów na ten rok jest zrobienie czegoś takiego jak Akademia Biznesu Filmowego, czyli coś, co pozwoli osobom, które są hobbystami i pasjonatami, zacząć po prostu na filmowaniu zarabiać. I pierwszą rzeczą, którą chciałem zrobić, to przeanalizowanie takich podstawowych fundamentów, które są potrzebne do stworzenia naprawdę fajnego biznesu filmowego. I co? Na ten moment mamy 8 takich głównych modułów, które według mnie są takimi właśnie fundamentami, także już Wam się z nimi podzielę. Numer 1 to są podstawy tworzenia biznesu i marki. Tutaj wchodzimy w takie rzeczy, jakie filmy chcemy robić, jak powinien nasz biznes nazywać, jaki model biznesowy wybrać. Kolejnym modułem będzie tworzenie oferty i wycena. Jest to chyba jedna z najbardziej problematycznych rzeczy w naszym społeczeństwie filmowym, ponieważ bardzo dużo osób nie wie, jak wyceniać swoje filmy i będę Wam podawał przykładowe wyceny, będziemy razem budować kosztorys i dostaniecie stawki, wszystko, co potrzebujecie w zasadzie do podstawowej wyceny, ale przed tym oczywiście będzie budowanie oferty, czyli coś, żeby wycenić. O to chodzi. Musimy stworzyć coś, co możemy wycenić, więc to jest bardzo ważne. Następnie będzie cały moduł o pozyskiwaniu klientów. Od strony internetowej przez content po płatne reklamy i polecenia. Pokażę Wam wszystko na praktycznych sposobach, jak ja pozyskałem klienta każdym ze sposobów, który tutaj opisuję, więc to jest cudowne. Następnie będziemy mieć cały moduł o sprzedaży, czyli głównie o komunikacji z klientem, jak sprzedawać, jak się umawiać, jakie techniki stosować, żeby on powiedział tak. Więc to też naprawdę jaram się, bo to jest coś, co tak długo już chciałem stworzyć i wiem, że przyda się to bardzo wielu osobom, żeby po prostu albo się doszlifować, albo po prostu zacząć tą przygodę z biznesem filmowym na jak najlepszym poziomie. I następnie wchodzimy w bardziej taką papierologię, ponieważ jest to też element biznesu, który musimy opanować i będą to umowy, wyceny i zamykanie już projektu. Przejdę z Wami przez każdą umowę, jaką możecie podpisać w trakcie trwania i prowadzenia biznesu filmowego. Umowy z klientem, umowy o dzieło, umowy zlecenia, umowy o pracę, umowy z aktorem, umowy najmu, zgody na wykorzystanie wizerunku, pity, nie pity, i potem formy rozliczeń, ubezpieczenia. Więc tu jest naprawdę wszystko. To jest kopalnia złota i dostaniecie to wszystko na tacy. I następną rzeczą będzie zarządzanie procesem produkcyjnym, czyli jak to jest założyć czapkę producenta, czyli żeby na planie filmowym wszystko się spinało logistycznie, legalnie <laughs> i finansowo. Więc tutaj będziemy przechodzić przez preprodukcję, produkcję i postprodukcję. Jak biznesowo do tego wszystkiego podejść. I następnie mamy przedostatni moduł, czyli taki wewnętrzny business management, czyli narzędzia, systemy i procesy. Pokażę Wam wszystkie narzędzia i jak ich używam do prowadzenia biznesu wewnętrznie. No i tutaj też będziemy wchodzić w finanse. Pokażę Wam, jak dla freelancera albo dla osoby, która prowadzi właśnie biznes w naszej branży kreatywnej, mogą być poustawiane konta oszczędnościowe, konta podatkowe itd., itd. Więc to są bardzo taktyczne i praktyczne rzeczy. I ostatni moduł, którym chcę się z Wami podzielić, to jest Big Picture Thinking, czyli takie przyszłościowe myślenie o Waszym biznesie. Tutaj wejdziemy w różne rzeczy, takie jak zatrudnianie pierwszych pracowników do pomocy, kiedy może wejść w to bardziej full time, jaką formę podatkową najlepiej wybrać dla swojego biznesu. Pogadamy też o dywersyfikacji jakichś przychodów w firmie, I na przestrzeni całego programu, przez który będziemy przechodzić, bo chcę, żeby to był kilkutygodniowy program, w którym się będziemy zdwaniać kilka razy w tygodniu, będę chciał też, żeby były osobne, wydzielone moduły na Q&A, ponieważ wiem, że możecie mieć dużo pytań na przestrzeni całego kursu i warsztatu, więc będziemy też się zdwaniać specjalnie po to, żebym mógł odpowiedzieć na Wasze pytania. I kurczę, naprawdę mam tutaj przed sobą całą mindmapę i wygląda to niesamowicie. I teraz muszę się po prostu zabrać za tworzenie pierwszych prezentacji i opisywania tego, żeby móc to Wam w jak najlepszy sposób, najbardziej skondensowany i przystępny dla Was przedstawić. Więc jeśli chcecie być na bieżąco z tym projektem, jak nad nim idzie mi praca i tak dalej, i tak dalej, to obserwujcie <laughs> i oglądajcie, ponieważ wrzucam, update'uję i chcę stworzyć dla Was coś naprawdę niesamowitego. Akademia Biznesu Filmowego.